Hej, Pedro! O, hej, Molly! Co się dzieje? Dlaczego jesteś smutny? Dobrze, po prostu zdarzyło się to znowu. Czy Dogman i Pedro znów się pokłócili? Ostatnio zdarza się to bardzo często. Prawda. Próbowałem z nimi o tym porozmawiać, ale zawsze mi mówią, że wszystko jest w porządku. I że to dorosłe sprawy, to są dorosłe sprawy i że jedyne, co powinno się dla mnie liczyć, tylko to, że oboje mnie bardzo kochają. Wiem, że oboje to szli to po prostu nie tylko dla mnie i że tak naprawdę się nie lubią, ale chciałbym czasami, żeby oni też nie tylko mnie, ale też siebie kochali.